В этой связи обращаюсь и к гражданам Украины.
Zwracam się do obywateli Ukrainy. W 2014 roku Rosja miała obowiązek bronić mieszkańców Krymu i Sewastopolu przed tymi, kogo sami nazywacie nacykami, naziolami.
В 2014 году Россия была обязана защитить жителей Крыма и Севастополя от тех, кого вы сами называете нациками. Крымчане и севастопольцы сделали свой выбор быть со своей исторической родиной, с Россией.
Krymczanie i mieszkańcy Sewastopolu zrobili wybór bycia ze swoją historyczną ojczyzną, z Rosją.
И мы это поддержали. Повторю, просто не могли поступить иначе.
Wsparliśmy to.
Сегодняшние события связаны не с желанием ущемить интересы Украины и украинского народа.
Powtórzę, po prostu nie mogliśmy postąpić inaczej. Dzisiejsze wydarzenia związane są nie z chęcią naruszać interesy Ukrainy i narodu ukraińskiego, lecz związane są z obroną samej Rosji przed tymi, kto wziął Ukrainę jako zakładniczkę i usiłuje wykorzystać ją przeciwko naszemu krajowi i narodowi.
Они связаны с защитой самой России от тех, кто взял Украину в заложники и пытается использовать ее против нашей страны и ее народа. Повторю, наши действия – это самозащита от создаваемых нам угроз и от еще большей беды, чем та, что происходит сегодня.
Powtórzę, nasze działania to jest samoobrona przed stwarzanymi dla nas zagrożeniami i od jeszcze większej biady niż ta, co się dzieje dziś.
Как бы тяжело ни было, прошу понять это. И призываю к взаимодействию, чтобы как можно скорее перевернуть эту трагическую страницу и вместе двигаться вперед.
I jakby nie było ciężko, proszę to zrozumieć i wzywam do wzajemnego działania, aby jak najszybciej przerzucić tę tragiczną kartkę i razem ruszyć do przodu.
Никому не позволять вмешиваться в наши дела, в наши отношения, а выстраивать их самостоятельно, так, чтобы это создавало необходимые условия для преодоления всех проблем.
Nikomu nie pozwalać wtrącać się do naszych spraw i do naszych stosunków, a budować je samodzielnie tak, aby to stwarzało niezbędne warunki do rozwiązania wszystkich problemów.
И, несмотря на наличие государственных границ, укрепляло бы нас изнутри как единое целое. Я верю в это. Именно в такое наше будущее.
I bez względu na obecność granic państwowych wzmacniałoby nas wewnątrz jako jedyną całość.
Должен обратиться и к военнослужащим вооруженных сил Украины. Уважаемые товарищи, ваши отцы, деды и прадеды не для того сражались с нацистами, защищая нашу общую родину, чтобы сегодняшние неонацисты захватили власть на Украине.
Wierzę w to właśnie w taką naszą przyszłość. Muszę się zwrócić również do Wojskowych Sił Zbrojnych Ukrainy. Szanowni towarzysze, wasi ojcowie, dziadkowie i pradziadkowie nie dlatego walczyli z nazistami, broniąc naszą wspólną ojczyznę, aby dzisiejsi neonaziści zajęli władzę na Ukrainie.
Вы давали присягу на верность украинскому народу, а не антинародной хунте, которая грабит Украину и издевается над этим самым народом. Не исполняйте ее преступных приказов.
Przysięgaliście na wierność narodowi ukraińskiemu, a nie antynarodowej huncie, która rabuje Ukrainę i znęca się nad tym samym narodem.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой. Поясню. Все военнослужащие украинской армии, которые выполнят это требование, смогут беспрепятственно покинуть зону боевых действий и вернуться к своим семьям.
Nie wykonujcie jej przestępnych rozkazów. Wzywam was natychmiast złożyć broń i iść do domu. Wyjaśnię. Wszyscy wojskowi armii ukraińskiej, którzy wykonają to żądanie, będą mogli bez przeszkód opuścić strefę działań wojennych i wrócić do swoich rodzin.
Еще раз настойчиво подчеркну, вся ответственность за возможное кровопролитие будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима.
Jeszcze raz stanowczo podkreślę, cała odpowiedzialność za możliwe przelanie krwi będzie całkowicie leżeć na sumieniu rządzącego na terytorium Ukrainy reżimu.
Теперь несколько важных, очень важных слов для тех, у кого может возникнуть соблазн со стороны вмешаться в происходящие события.
Teraz kilka ważnych, bardzo ważnych słów dla tych, u których może pojawić się pokusa ze strony, z zewnątrz, wtrącić się do tych wydarzeń.
Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Kto by nie usiłował nam przeszkadzać, a tym bardziej stwarzać zagrożenie dla naszego kraju, dla naszego narodu, muszą wiedzieć, że odpowiedź Rosji będzie natychmiastowa i będzie miała dla was takie skutki, z którymi wy w swojej historii jeszcze się nigdy nie zderzali.
Мы готовы к любому развитию событий. Все необходимые в этой связи решения приняты.
I jesteśmy gotowi na każdy rozwój wydarzeń.
Надеюсь, что я буду услышан.
Wszystkie niezbędne w związku z tym decyzje zostały podjęte. Mam nadzieję, że mnie usłyszycie.
Ход проведения специальной военной операции на Украине.
Dziś omówimy tok przeprowadzenia specjalnej wojskowej operacji na Ukrainie.
Основные боестолкновения российской армии, как и ожидалось, происходят не с регулярными частями вооруженных сил Украины, а с националистическими формированиями, которые, как известно, и несут прямую ответственность за геноцид на Донбассе и кровь мирных граждан народных республик.
Podstawowe bojowe zderzenia rosyjskiej armii, tak jak się i oczekiwało, odbywa się nie z regularnymi jednostkami Sił Zbrojnych Ukrainy, a z nacjonalistycznymi formacjami, które, jak wiemy, niosą odpowiedzialność za ludobójstwo na Donbasie i krew cywilów Republik Ludowych.
Кроме того, националистические элементы, внедренные в состав регулярных украинских частей, не только подстрекают их к оказанию вооруженного сопротивления, но по сути играют и роль заградотрядов.
Ponadto elementy nacjonalistyczne wdrożone są w skład regularnych ukraińskich jednostek, nie tylko aby podjudzać ich do okazania zbrojnego oporu, ale w istocie grają rolę oddziałów zagrodowych.
Более того, по имеющейся информации, и это подтверждается результатами объективного контроля, мы видим это.
Ponadto, według istniejących informacji, i to się potwierdza wynikami obiektywnej kontroli, widzimy to.
Бендеровцы и неонацисты выставляют тяжелое вооружение, в том числе системы залпового огня, прямо в центральных районах крупных городов, включая Киев и Харьков.
Banderowcy i neonaziści wystawiają ciężki sprzęt, w tym wyrzutnie rakietowe, bezpośrednio w centralnych rejonach dużych miast, łącznie z Kijowem i Charkowem, planując wywołać odwetowy ogień rosyjskich udarowych kompleksów po osiedlach mieszkaniowych.
Они планируют вызвать ответный огонь российских ударных комплексов по жилым кварталам. По сути, они действуют так же, как и террористы во всем мире.
W istocie działają tak samo jak terroryści na całym świecie.
Прикрываются людьми в надежде затем обвинить Россию в жертвах среди мирного населения.
Przykrywają się ludźmi w nadziei oskarżyć Rosję o ofiary wśród ludności cywilnej. Dokładnie wiadomo, że wszystko to się dzieje z rekomendacji zagranicznych konsultantów, przede wszystkim doradców amerykańskich.
Достоверно известно, что все это происходит по рекомендации иностранных консультантов, прежде всего американских советников. Еще раз обращаюсь к военнослужащим вооруженных сил Украины.
Jeszcze raz zwracam się do Wojskowych Sił Zbrojnych Ukrainy.
Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита.
Nie pozwalajcie neonazistom i banderowcom wykorzystywać wasze dzieci, wasze żony i staruszków w charakterze żywej tarczy. Bierzcie władzę w swoje ręce.
Берите власть в свои руки.
Wygląda na to, że nam z wami będzie lżej się dogadać niż z tą bandą narkomanów i neonazistów, która zasiadła w Kijowie i wzięła jako zakładników cały naród ukraiński.
Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Также хочу дать самую высокую оценку действиям российских солдат и офицеров.
Również chcę dać najwyższą ocenę rosyjskim żołnierzom i oficerom.
Они действуют мужественно, профессионально, героически, выполняя свой воинский долг, успешно решают важнейшую задачу по обеспечению безопасности нашего народа и нашего Отечества.
Działają odważnie, profesjonalnie, bohatersko wykonując swój dług wojskowy. Z sukcesem rozwiązują najważniejsze zadanie bezpieczeństwa naszego narodu i naszej ojczyzny.